Trzy, cztery. O, siema, siemaneczko, jestem Piotr, nagrywamy tu Fortnite'a i te, dzisiaj będziemy rozmawiali z widzem. Cześć widzu.
Cześć, cześć.
No właśnie. E, nie wiem, czy wy słyszycie go, ale nie wiem. Ale ja go słyszę jakby co. E, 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 nie wiem co, nie, nie wiem co mówić w ogóle.
Mm. No, ogólnie ten, cieszę się, że rozmawiamy.
No, byś chciał e, po, jutro zrobić live'a? Ze mną?
No, chciałbym z tobą, no.
No. No. Abyś chciał mnie spot- byś chciał mnie spotkać?
No, oczywiście.
No a gdzie ty mieszkasz?
<laughs> No, bo tego przy kamerze nie mogę powiedzieć.
No powiedz, będziemy się znali i będziesz z youtuberem, kurde, mordo. No bo ja mieszkam na Jasnej, e, e, jakiejś tam klatce przy ping-pongu jakby i e, w drugiej e, e, na Jasnej.
No.
No.
No, ja mieszkam w Krakowie.
Aha. No nie, no tak no naprawdę to gdzie mieszkasz?
Ehm, no, w Krakowie.
Ej, no powiedz widzu, będziemy nagrywali live'a.
No, w Krakowie.
No nie, no przecież wiem, że nie.
No, tak, w Krakowie.
No to dobra. Albo że jakoś zrobimy live'a e, przez e, internet jakoś.
Hmm.
Wejdziesz do mojego lobby.
Aha, no to by było spoko.
No to wejdziesz do mojego lobby jutro, bo będę nagrywał odcinek.
Możemy...
E, to cię pozdrowię też. I cię pozdrawiam normalnie.
Mm. No.
No to patrzcie, tu z widzem gadamy. I jutro będzie odcinek, jak gram z widzem. Co nie widzu?
Mhm. No.
Ale będzie go bardziej słychać, co nie?
Będziemy... No, tak.
Bo włączymy tak se kamerki, co nie?
Tylko... No.
Ale nas nie będzie widać, tylko my będziemy siebie widzieć.
Dobra, mieszkałam ogólnie tak o... Tak ogólnie to mieszkałam ogólnie w... No tu na Jasnej też.
A, to fajnie, to przyjdziesz do mnie albo ja do ciebie i będziemy sobie... Ej, nagramy live'a, okej?
No. No spoko, spoko.
A masz jakieś gry i na czym grasz?
No ogólnie na P S sie.
Na ten. E, e, masz, jakie masz gry?
No Fortnite, G T A, Plants versus. Zombie.
A działa ci wszystkie gry? Działają?
No G T A mi działa, Fortnite teraz mam aktualizację długą. Ogólnie net mi nawala.
No.
Więc trochę słabo mam z netem.
A to do mnie możesz przyjść, bo ja mi nie dobrze idzie wszystko.
No.
W sumie to tak.
No i by było dobrze. Dobra, to jutro będzie live, e, odcinek z tobą, okej?
Mm. No dobra.
Pozdrawiam cię.
No.
Elo.
Elo, elo.